Oh mamma mia, oh mamma mia.
Hmm. No cóż, rzeczywiście trzeba będzie udzielić tego wywiadu, no bo tak nie może być. Marysia przyniosła mi dwa kawałki ciasta ze śliwkami. Hmm.
Tylko gitara.
Podobno niezdrowo się na, na wieczór obżerać.
Nie bez bębenka.
Jutro znowu, jeśli nie będzie padał deszcz, to jutro znowu na działkę. Tam jest tak, że robota się nie kończy. Dzisiaj śpię w namiocie. W moim własnym pokoju. Hmm? Oczywiście najwygodniej to jest w śpiworze. Kiedy noc się w powietrzu zaczyna, wtedy noc jest jak młoda dziewczyna. Wszystko cieszy ją i wszystko śmieszy. Wszystko chciałaby w ręce brać. Muszę sobie wziąć jak, jak, jakąś zabawkę. Nie. Muszę sobie wziąć jakąś maskotkę do przytulania. W końcu to jest namiot dwuosobowy. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa. Słuchajcie się w moje ręce, słuchajcie się w śpiew mój słów. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa. Słuchajcie się w Moje ręce. Słuchajcie się w śpiewny chór. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa. Mam. Kiwaczka. Kiwaczek będzie ze mną spał. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa, królowa jaśminowa. Kiedy noc się w powietrzu zaczyna, wtedy noc jest jak młoda dziewczyna. Wszystko cieszy ją i wszystko śmieszy. Wszystko chciałaby w ręce brać. Jak tu fajnie w namiocie! Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa. Wsłuchajcie się w moje ręce, wsłuchajcie się w śpiewny chód. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa.